Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Dziękuję Wam bardzo za lajki, subskrypcje i komentarze. Są dla mnie bardzo cenne i pozwalają rozwijać kanał. Proszę subskrybujcie, jeżeli tu zaglądacie. A dzisiaj zapraszam Was na rozkład. Kto nie może przestać myśleć o Tobie? Zapytajmy kart. Kto taki? Kto nie może przestać myśleć o Tobie? <clears throat> Kto nie może przestać myśleć o Tobie? Kto nie może przestać myśleć o Tobie? Ok, ogólna energia rozkładu. Yy, sąd. Może mówić ta karta o tym, że ktoś z przeszłości nie może przestać o Tobie myśleć. Yy, Być może Twój były partner, ktoś, kto był dla Ciebie bardzo ważny, <clears throat> z kim byłaś związana bardzo blisko, ale Wasze drogi się rozeszły. Sąd to jest właśnie takie wracanie do przeszłości i ocenianie tego, co było i takie właśnie zastanawianie się nad błędami, które się popełniło. Jest to karta takich rozmów z samym sobą, <clears throat> rozliczania, taki, rozliczania siebie, stawania w prawdzie z samym sobą. I też karta takiego odzyskiwania nadziei na coś nowego. To jest karta takiego spalenia i zmartwychwstania. Ta osoba no, bardzo przeżyła chyba to, że <clears throat> to, wasz, to wasze rozstanie, bo widać, że musiała się jakby odrodzić na nowo, jakby od nowa odbudować swoje, swoje życie, odnaleźć siebie i zakończyć to, co dla niej było trudne, żeby móc w jakiejś nowej energii <clears throat> po prostu zacząć żyć od nowa. Zobaczmy, co ta osoba myśli. No, pojawia nam się Król Mieczy, czyli trygon <clears throat> powietrza, bliźnięta waga wodnik, ale niekoniecznie. Właśnie jest to karta najczęściej rozwodnika, <clears throat> osoby, która ma trudną przeszłość i która jest w takiej energii właśnie dużego dystansu do życia. Widać tutaj ten chłód, takie emocje wygaszone, osoba wycofana emocjonalnie, <clears throat> która zastanawia się nad swoją przeszłością i właśnie prawdopodobnie jest ta osoba, która nie może przestać o tobie myśleć. Widać, że jest w energii takiego wygaszenia, smutku, nostalgii, wracania do tego, co było, <clears throat> zastanawiania się nad swoim życiem. To są właśnie takie bardzo, bardzo chłodne, bardzo chłodne emocje i takie uczucia Trudne. Zobaczmy, co <clears throat> jest dalej. Mamy kartę rydwanu. Karta ta może mówić o tym, że ta osoba w tej chwili jest w energii takiego poszukiwania swojej równowagi życiowej. Ona musi odnaleźć tak jakby kontrolę nad swoim życiem. Widać, że ta, to rozstanie bardzo ją <clears throat> poruszyło i tak jakby zburzyło jej życie. Ona wręcz musi tutaj odbudować siebie i rydwan mówi o tym, o takim ratowaniu samego siebie i szukaniu właśnie tej kontroli nad swoim, nad swoim życiem, nad emocjami, które gonią jak szalone i które powodują, że ta osoba w tej chwili jest właśnie w takiej energii bardzo dużego zmęczenia. Bardzo wiele na nią spadło. Widać tą bardzo trudną drogę, którą, którą przebyła. A może właśnie to jest ta wasza wspólna droga, która była wysłana różnymi wyzwaniami, które musieliście pokonać, ale w końcu no, widać, że tutaj było takie trudne dojście do ściany i poczucie, że już więcej na siebie wziąć nie mogę, że to już jest koniec tej drogi, że teraz już trzeba odnaleźć jakąś nową ścieżkę życia, bo nazbierało się tych trudów, tych emocji trudnych za dużo. I właśnie dziesiątka mieczy obok dziesiątki buław mówi o takim bardzo dużym zmęczeniu psychicznym, poczuciu, że właśnie to, co najgorsze, już jest za mną i muszę odnaleźć teraz po prostu nową drogę dla siebie, nowe perspektywy. Widać, że ta osoba doszła do kresu wytrzymałości i chce za sobą zostawić to, co było, te wszystkie trudne emocje, te wszystkie trudy które, i wyzwania, które y, były i już są za nią. Patrzy w przestrzeń przed siebie, w stronę światła, w stronę słońca, w stronę właśnie dużej nadziei na to, że może być tylko lepiej i poszukuje takich pozytywnych perspektyw dla siebie, nowej, nowej, nowej przestrzeni, no, nowych możliwości, właśnie takiego optymizmu, jakiejś radości w swoim życiu potrzebuje i właśnie tego poszukuje i patrzy w, w przyszłość, tak, z nadzieją na to, że <clears throat> jeżeli zostawi za sobą te swoje smutki, te złe myśli, które jeszcze tutaj nad głową krążą i które cały czas powodują, że jest w bardzo złym stanie psychicznym, no, jeżeli zosta-, uda jej się odciąć od przeszłości i wyruszyć w stronę tego światła, to wtedy rzeczywiście będzie mogła zacząć żyć od nowa, tak? W takiej energii odrodzenia i pozostawienia za sobą tego, co niepotrzebne, co, co złe, co raniące, po to, żeby zrobić miejsce na coś nowego, właśnie na to nowe szczęście, które może, może sobie zacząć od nowa budować.
<clears throat> Zobaczmy, co ta osoba planuje. No, widać, nie może o tobie przestać myśleć. Być może to było dla niej bardzo trudne. Może została zraniona, zdradzona i, i po prostu została, no, czuje się teraz bardzo samotna i myśli o tobie. Czy myśli o tobie w kontekście takiej właśnie osoby, która była w jej życiu, czy raczej w kontekście osoby, która mogłaby ją pociągnąć tutaj w stronę tego światła i spowodować, że będzie mogła zacząć budować swoje życie od nowa. Wygląda na to, że właśnie w tym kontekście o tobie myśli, bo tutaj co planuje, pojawia nam się as buław, czyli energia początku nowego i takiego ognia. To jest karta romansu, karta właśnie rozpoczęcia jakiejś relacji, jakiegoś takiego, takiego gorącego uczucia, tak? Początek gorącego uczucia. Asy to są początki, więc widać, że ona, myśląc o tobie, ma nadzieję na jakiś nowy początek, nowy romans, nowy związek. W każdym razie chciałaby właśnie tego ognia w swoim życiu, który, który pozwoliłby jej od nowa tym życiem się móc zacząć cieszyć i wyciągnąłby tą osobę z tej energii chłodu i dużego dystansu. No, prawdopodobnie jest to osoba właśnie rozwiedziona, która ma za sobą rozwód i, i bardzo trudne przejścia. I, i właśnie z tą dużą nadzieją patrzy w przyszłość. Być może tam, gdzie jest to światło, to ona widzi właśnie ciebie i nie może przestać o tobie myśleć. Chciałaby jakiegoś nowego początku. Czuję bardzo duże przyciąganie do ciebie, tak? Bo ta karta właśnie o tym mówi i ma nadzieję właśnie na taki wybuch relacji, wybuch emocji, taki gorący związek, gorącą relację z dużą namiętnością i z takim też z bardzo, bardzo takimi fajnymi, gorącymi emocjami, które chciałaby w końcu w swoim życiu poczuć, tak? Bo na razie jest w tej energii dużego dystansu i chłodu. Ewidentnie chciałaby zacząć coś od nowa i szuka jakiegoś właśnie nowego, inspirującego kontaktu, jakiejś nowej, inspirującej znajomości i być może właśnie dlatego nie może przestać o tobie myśleć. Tutaj pojawiła się nam jeszcze na spodzie karta Królowej Kielichów, to jest trygon wody, rak, skorpion, ryby. Może ty jesteś właśnie spod tego znaku. No to jest energia osoby właśnie, która jest bardzo mm, emocjonalna i bardzo taka czuła i romantyczna. No, jest to symbol, karta takiej osoby bardzo, partnerki idealnej do relacji, takiej osoby, która bardzo sobie ceni kontakty bliskie z I bardzo dba o swoje relacje. No jest bardzo oddana swojemu partnerowi czy swojej partnerce i naprawdę jest to osoba bardzo taka czuła i działająca poprzez swoje serce, kierująca się intuicją, emocjami. Właśnie taki romantyzm jest, jest siłą przewodnią w jej życiu. Ona uwielbia być kochana i uwielbia kochać. I właśnie w takiej energii ta osoba Ciebie postrzega i pewnie dlatego nie może po prostu przestać o Tobie myśleć. Zastanawia się właśnie nad tym nowym początkiem, nową relacją z Tobą. Widać, że <clears throat> ten rydwan jest rozpędzony, tak? I ta osoba chce zostawić za sobą to, to co było dla niej rozczarowujące, ponieważ jest to karta ognia właśnie, tego ognia też można przypuszczać, że właśnie ten rydwan pędzi w Twoją stronę, tak? Bo tu jest właśnie ten ogień, ten początek relacji. I te emocje tutaj są rozpędzone i po prostu ten rydwan pędzi do Ciebie z tymi emocjami gorącymi. Karta rydwanu jest też kartą ratowania samego siebie, więc tutaj pod spodem mamy piątkę pentakli, widać olbrzymią samotność w, w tej karcie u tej osoby. Ona w tej chwili jest w energii takiego właśnie braku, <clears throat> takiego właśnie, takiej pustki emocjonalnej i ona właśnie szuka możliwości wyjścia z tego, z tego stanu. Karta pokazuje, że jeszcze nie widzi <clears throat> tych możliwości przed sobą, albo może jeszcze nie wierzy w to, że może się udać. Musi dostrzec ten klucz do drzwi, za którymi właśnie są te nowe możliwości do wykorzystania. I ten rydwan właśnie pędzi w stronę tego, tych nowych możliwości, które ta osoba musi dostrzec, żeby móc właśnie wystartować w, w takiej energii już szczęścia, radości. W końcu chce poczuć ogień i, i, i taką, takie ciepło w swoim życiu, wydostać się z tej energii chłodu i dystansu. <clears throat> Widać, że będzie miała ochotę się do Ciebie odezwać i szczerze z Tobą porozmawiać. Chciałaby tutaj pewnie wyznać Ci swoje uczucia. Paź mieczy to jest właśnie planowanie rozmów, ale takich szczerych rozmów. Jest to właśnie karta rozmów twarzą w twarz, więc ta osoba na pewno zaprosi Cię gdzieś albo na jakieś spotkanie, albo ewentualnie może to być też rozmowa przez telefon. W każdym razie widać, że ma ochotę ta osoba na to, żeby z Tobą szczerze porozmawiać. <clears throat> Ona potrzebuje tutaj może więcej informacji o Tobie, może chciałaby też coś opowiedzieć o sobie, chciałaby po prostu takich szczerych rozmów i tak widać, że, że działa w takiej, że tutaj jest taka energia uczciwości i takiego szczerego podejścia do, do tematu. No jest to planowanie, także widać, że tutaj przed Wami jakieś fajne rozmowy. <clears throat> Pytanie, czy się już znacie, czy dopiero się będziecie tutaj poznawać. Pewnie się znacie, skoro ta osoba cały czas o tobie myśli. Może gdzieś tam już jakiś kontakt, może przelotny, ale był. I obok jest dwójka buław, czyli właśnie ta energia oczarowania drugą osobą. Ona tutaj widać jest w tej chwili w energii takiego zastanawiania się, jaką decyzję podjąć, tak? Tu są te stare, stare buława starych <clears throat> wyzwań, tych wszystkich wyzwań, które są za sob-, które ta osoba już ma za sobą i ona chce je za sobą zostawić, a w ręku trzyma tą buławę nowych możliwości i właśnie tą decyzję o tym, żeby zmienić swoje życie i no, z taką nową energią, właśnie to też jest karta buławy, to, czyli to jest też ogień i takie szybkie działanie, ona tutaj chce podjąć decyzję i chce z Tobą właśnie o tym porozmawiać. Dwójka buław to jest właśnie podejmowanie wyzwania i podejmowanie konkretnej decyzji dotyczących zmiany, która ma nastąpić w życiu tej osoby. No jest to karta właśnie wyboru, ale też jest to karta budowania i, i umacniania związku. Karta wróży taki korzystny przebieg wydarzeń. <clears throat> Jest to też karta nowego startu i takiego właśnie ruszania do przodu w swoim życiu, działania w parze z drugą osobą, ale w takiej dużej szczerości, tak? Właśnie poprzez serce i poprzez taką potrzebę tego poczucia tego ognia w sercu, tych motyli w brzuchu i, i takiego optymistycznego też patrzenia w przyszłość. Widać, że ta osoba nie ma już, nie chce już tracić czasu, ona już chce działać, już chce po prostu do Ciebie wyruszyć z jakąś propozycją. Zobaczmy jeszcze, może coś tutaj, zostawmy sobie tą królową kielichów, bo ona tak nam się tutaj pokazała.
Mhm, wyskoczyła nam karta y, gwiazdy, czyli karta przeznaczenia. Y, ta osoba postrzega Ciebie właśnie w energii y, osoby jej przeznaczonej. Ona wierzy, że tym razem jej się uda, Wam się uda i że no, jesteście sobie po prostu y, przeznaczeni. To też jest karta nowego początku i takiej niespodzianki od losu. <clears throat> Postrzega Cię w energii właśnie mm, takiej dużej nadziei na to, że, że wszystko y, y, się uda, tak? Jesteś taką dla tej osoby taką gwiazdą y, nadziei, która zabłysna na, zabłysła na jej takim zimnym, y, chłodnym niebie i ona y, cały czas myśli o tobie w tym kontekście właśnie. Postrzega ciebie no, jako szansę od losu dla siebie na to, żeby znowu móc cieszyć się życiem, żeby znowu móc planować swoją przyszłość w takiej energii optymizmu, radości i no, fajnych przeżyć. Widać, że tutaj jest, ona działa poprzez serce, tak? Tutaj jest to, karta gwiazdy jest też kartą trudnej przeszłości, więc wszystko tutaj się zgadza, tak? Ten, ten, ta osoba rzeczywiście ma za sobą bardzo trudne doświadczenia. No, ale patrzy właśnie w Twoją stronę z tą nadzieją, że Ty jesteś tą gwiazdą, na jej, nową gwiazdą na jej niebie i ona z taką dużą wdzięcznością i dużą pokorą też do, podchodzi do tego, że wszechświat zsyła y, Ciebie i, i ona liczy na to, że rzeczywiście jesteś tą osobą, której ona w swoim życiu y, potrzebuje, poszukuje y, i która może zmienić jej świat na lepsze. Karta gwiazdy to jest właśnie taka karta bardzo głębokiego uczucia i też w związku wielolet, wieloletniego, także widać, że ta osoba bardzo długo, tak długoterminowo patrzy w przyszłość. Chciałaby z Tobą stworzyć taki wieloletni związek oparty na głębokim uczuciu i na, oparty na przyjaźni. A karty Wam sprzyjają, bo rzeczywiście karta gwiazdy to jest karta pozytywnego działania i pozytywnego rozwoju relacji. Jeżeli się tutaj rzeczywiście ta osoba do Ciebie odezwie, to myślę, że macie szansę na to, żeby podjąć tutaj tą decyzję i ten romans może wybuchnąć, tak jak ten ogień tutaj na tej karcie jest pokazany. Także, no kochani, życzę Wam, żeby to się rzeczywiście Wam spełniło, bo karty bardzo, bardzo tutaj optymistycznie Wam pokazują tą przyszłość. Mamy jeszcze dziewiątkę kielichów, czyli właśnie tą kartę życzeń, kartę marzeń, mnóstwo emocji przed Wami, do, mnóstwo marzeń do spełnienia. Tutaj w tych kielichach są wszystkie pozytywne emocje i przyjaźń, i miłość, i, i szczerość, i radość, i y, optymizm, i, i szacunek, i, i olbrzymie przyciąganie. Także widać, że no, jest przed Wami mnóstwo, mnóstwo pozytywnych emocji, pozytywnej energii do, do wykorzystania. Dziękuję Wam, kochani, bardzo, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Zaznaczam, że czytania są ogólne, nie muszą rezonować z każdym. Na czytania prywatne zapraszam poprzez kontakt mailowy. Wysyłam dla Was filmiki z prywatnymi rozkładami kart na Wasze prywatne pytania. A dzisiaj wysyłam Wam moc pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.